Do wygrania dzisiaj ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe, a skina z ostatniego filmu z C S G O Skinsa wygrywa ta osoba. Odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. Przypomnę Ci oczywiście na samym początku, że wróciły natychmiastowe wpłaty skinami, więc jak oczywiście skinami chciałbyś sobie wpłacić i oczywiście zgarnąć jeszcze dodatkowo prezent gwarantowany, bo do każdej wpłaty skinami teraz dostajesz gwarantowany prezent. No i oczywiście dziesięć procent więcej możesz sobie dostać, jak kodziku kroxxi przez dwa iks używasz. Skrzyneczka dodatkowo na start za free dla nowych użytkowników i oczywiście przypomnę Ci, że jak z kodem kroxxi wpłacasz, no to takie piękne skiny, gościu, na Ciebie czekają. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. Jak uda Ci się wygrać, to skina od razu do ekwipunku dostajesz. Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Link w opisie. A my lecimy z dzisiejszym challenge'em, a mianowicie od stu złotych do kosy. Zaczniemy sobie oczywiście od odebrania skrzyneczki daily, no bo no jak za darmo to sobie otworzę, tym bardziej przy takim challenge'u. Zawsze te kilka groszy spoko. Jak nam wpadnie, mamy tutaj jakiegoś, no jakąś autoszmatę, osiem groszy, no zawsze osiem groszy więcej, tak? Zaczniemy sobie skrzyneczką raz, cztery sześćdziesiąt dwa, jedna taka sztuka. Czy zapytasz się mnie, czy mam jakąś taktykę aktualnie na, na te challenge od zera do kosy? Kurczę, niezbyt, więc jak ktoś ma jakąś taktykę, no to śmiało możecie się pochwalić w komentarzu. Ale spróbujmy tak, weźmiemy tego low case'a sobie, podbijemy na Jestera, dwanaście sześćdziesiąt wtedy kosztuje. No jak na Jestera to wydaje mi się, że tani i całkiem spoko. No i próbujemy oczywiście trafić takiego skina, który da nam profit. No i tutaj ten profit minimalny mamy, więc spróbujemy jeszcze raz sobie tą skrzynkę otworzyć. No i to chyba będzie znowu profit, coś mi się tak wydaje, drugi z rzędu i dwie dyszki. Okej, no dobra, no to mamy już tutaj profit z rzędu osiem złotych. Otworzymy sobie teraz skrzyneczkę, którą za free oczywiście możesz po użyciu kodu kroxxi sobie otworzyć, jak oczywiście nigdy nie kręciłeś jeszcze na C S G O Skinsie. No tak, to dziesięć procent więcej każdej wpłaty. No i mam takiego skinka za frytę, byśmy go dostali, no ale może podkręćmy sobie na Jestera. No to już trzy dychy prawie musimy wydać, więc tutaj liczę naprawdę na jakiegoś mega big wina, no ale niestety tego mega big wina tutaj póki co nie będzie, jest tylko ta A W P. No i chyba trzeba spróbować jeszcze raz, no ale będzie to ryzykowne otwarcie, bo jak nie dostaniemy nic, to będzie mocna lipa, ale mamy kałaszka i wydaje mi się, że to będzie raczej profit trzydzieści pięć złotych. No dobra, mamy profit siedem złotych, to spróbujmy jeszcze raz. Do trzech razy, oj, oj, oj. No, jedno otwarcie chyba za dużo, no delikatnie tutaj przedobrzyłem, dwa dwadzieścia trzy, a kurczę, mogłem zostawić, no mogłem zostawić już jak dało, no, no dobra, no człowiek uczy się na błędach, tak? Idziemy oczywiście dalej, a z ciekawości, najtańsze skrzynki jesterowe, siedem trzydzieści pięć kosztują. Ty, to może spróbujemy sobie dzisiaj takim sposobem pootwierać te skrzynki i może akurat szczęście do nas się uśmiechnie na tych jesterach. Może to jest klucz do zrobienia kosy od minimalnej jakiejś sumy. No zobaczymy. Bitwa za trzydzieści, prawie jeden złotych. Pierwsze otwarcie, no niestety tutaj pusto. No to jest moja reakcja, stary. Dosłownie ta naklejka jest moją reakcją na to otwarcie. No i znowu, tylko tym razem już u mnie. Zobaczmy dalej. siedem trzydzieści pięć, no fajnie by było, jakby coś tu lepszego w końcu poleciało. No i mamy lepszą naklejkę, jak już tutaj różowe okulary. I ostatnia skrzynka. I to chyba będzie raczej już do końca nasze dwadzieścia złotych, więc no jest to <laughs> bitwa o dziwo na minus. Więc spróbujmy sobie jeszcze raz tym zakręcić, no i zobaczymy, może teraz pójdzie nam troszkę lepiej, może szczęście się tutaj do nas troszkę bardziej uśmiechnie. No i lecimy, cztery skrzyneczki, bitwa oczywiście na trybie Jester i zobaczmy, jak to chodzi. Mam jakąś łapkę tutaj, dwadzieścia jeden groszy, nie no idzie nam zajebiście. W ogóle chciałem ustawić underdoga, ale tego nie zrobiłem, więc mam nadzieję, że... Okej, dobra, chyba jednak dobrze, że nie ustawiłem tego underdoga. dwadzieścia trzy złote naklejka, mam tu jakieś macki jeszcze. No i ostatnia skrzynka, fajnie jakby jeszcze coś nam tutaj dało. No i mamy to! No i o to chodziło, stary, patrz! I mamy te pięćdziesiąt dwa złote z tej bitwy. No i wracamy, kurczę, na właściwe tory. Mamy tutaj bitwę za dziesięć pięćdziesiąt, więc sobie oczywiście kliknę i zobaczymy, jak to chodzi. A jak chcesz wygrać skina, możesz napisać, jaki jest twój ulubiony owoc. A my lecimy, ostatnia skrzyneczka. Mamy obrzyna, tylko czy to będzie droższe? No niestety, niekoniecznie, no niekoniecznie. pięćdziesiąt dziewięć złotych to mi zostało. Mamy tu jakąś bitwę na trzy skrzyneczki. Medium, ultra i do tego favor box. Więc zobaczmy, zaczynamy z kałaszkiem, więc jest to chyba otwarcie bardzo dobre! dwadzieścia trzy złote! A K Slate, no i o to chodzi. Kolejne otwarcie. No tutaj za wiele nie będzie. Złotóweczka, złoty czterdzieści trzy dokładnie. No i ostatnia skrzyneczka, no i jest to oczywiście bitwa nasza, nic się tu nie zmieni. trzydzieści dwa złote, więc fenomenalnie, fenomenalnie nam tutaj idzie. Spróbujmy teraz tu coś ciekawego znaleźć. czterdzieści dwa złote na jakieś Cyrexy. Możemy tutaj dołączyć do tego underdoga. Kurczę, ale no niezbyt przepadam za tą skrzynką. Aha, dobra, już się rozpoczęła, to never mind. Dobra, mamy sześćdziesiąt osiem złotych, więc kliknijmy sobie te jestery jeszcze raz i spróbujmy tutaj swojego szczęścia na skrzynce. Dobra, mam plan, stary. Mam naprawdę mocny plan, ale czy to się opłaci? Jakby, no totalnie nie wiem, tak? To jest mocno ryzykowne, co robię w tym momencie, bo to jest bitwa all in. Sześć skrzynek. Bitwa na trzy osoby, ale klikniemy underdoga, ok? Jak nigdy nie klikam underdoga, to teraz kliknąłem i mam nadzieję, że ten jeden, jedyny raz, gdy kliknąłem tryb underdog, mam nadzieję, że nie zostanę strollowany. Mamy już tutaj naszego oponenta. I zobaczmy, niech się kręci. Sześć skrzynek. Ja P D. Nie no, wiedziałem, że tak. Nie no, wiedziałem, wiedziałem, że tak to się skończy. No i po cholerę! No po co ja klikałem tego underdoga, no? No sześćdziesiąt dwa złote, stary. Nie, no ja nie wierzę, ja wychodzę, stary. Dlaczego? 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 Ej, przysięgam, już nigdy nie. Nie, to co się nie dzieje, stary. Już nigdy, przysięgam, no nigdy sam z siebie underdoga nie kliknę, nie? Ja P D, po co? No przecież ja nigdy tego nie robię. Nigdy tego nie robię. Ja P D, po chuj ja to klikałem.